Nie włączę flesza. Firma Activision poinformowała, że Call of Duty Modern Warfare jest, nie uwierzycie, najlepiej sprzedającą się tegoroczną grą typu premium, a więc dostępną w typowej pełnej cenie. Przychody ze sprzedaży w trzy dni przekroczyły sześćset milionów dolarów i to najlepszy debiut gry z tej serii na obecnej generacji konsol. Co ciekawe, bardzo dobrze sprzedaje się także wersja pecetowa.
Fight.
Yelling Atu.
We'd like to introduce you to some of our Kingdom Come Deliverance developer tools.
Studio Warhorse wypuściło zestaw oficjalnych narzędzi moderskich do swojej gry R P G Kingdom Come Deliverance. Po wielu opóźnieniach wreszcie doczekaliśmy się tego pakietu. Moderzy otrzymali narzędzia i edytory wykorzystane ponoć do produkcji gier. Będzie dało się tworzyć nowe questy, zmieniać wygląd świata, projektować przerywniki filmowe. Strach się bać, co wymyśli społeczność.
Thank you very much for your support.
This is how we'll rebuild our country.
PlayStation cztery wskoczyło na pozycję drugiej najlepiej sprzedającej się domowej konsoli w historii, z prawie sto trzema milionami sprzedanych konsol. Na miejscu pierwszym pozostaje PlayStation dwa, a na miejscu trzecim PlayStation jeden. Sony poinformowało też, że usługa abonamentowa PlayStation Plus posiada prawie trzydzieści siedem milionów abonentów. A skoro już jesteśmy przy plusie, w listopadzie do bazy gier zostaną dodane Nioh i Outlast dwa. Pierwsza z gier to udany klon Soulsów, a druga to udany horror.
The Empire's hunting Jedi survivors.
A teraz obszerne wieści z obozu Electronic Arts. Po pierwsze, gry tego wydawcy pojawią się ponownie na Steamie, ale najczęściej do uruchomienia będą wymagały odpalenia w tle także oprogramowania Origin. Pierwszym tytułem tego typu będzie Star Wars Jedi Fallen Order, którego kupimy właśnie na platformie Valve. Premiera już niedługo. E A nie ukrywa, że liczy na dobrą sprzedaż gry. Plan zakłada sprzedanie od sześciu do ośmiu milionów egzemplarzy do końca marca dwa tysiące dwudziestego roku. Co zaś tyczy się dalszych planów? Kolejna odsłona Battlefielda, nazwijmy ją Battlefieldem sześć, wyjdzie najwcześniej w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. W przyszłym roku firma skoncentruje się na rozwoju Apex Legends, bo ta gra ma już siedemdziesiąt milionów graczy. Wersja na Steama Apexa, co ciekawe, nie będzie wymagała odpalenia w tle Origina. W planach są także Dragon Age czy kolejna gra Star Wars, ale na nie poczekamy na pewno do co najmniej dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Z mniej pozytywnych wieści, seria N B A Live znowu jest na wstrzymaniu.
I hear you're the uh, second smartest guy in the Outlands.
Czas na kolejną celebrację wyników sprzedaży. Remnant From the Ashes, a więc gra stworzona przez studio Gunfire Games, osiągnęła sukces. Twórcy mówią o milionie sprzedanych egzemplarzy. Są plany na dalszy rozwój gry i przygotowanie treści dla tej społeczności. To między innymi tryb hardcore, który wychodzi w tym tygodniu. W nim jeden zgon zakończy grę na dobre. Gunfire ma też w planach co najmniej dwa D L C zaplanowane na przyszły rok. A na koniec parę informacji od Microsoftu. Po pierwsze, w regulaminie jednej z usług firmy pojawiła się wzmianka, że roboczo nazwany Xbox Scarlett, czyli nowa konsola, miałby pojawić się pod koniec przyszłego roku. Jeśli tak się stanie, czeka nas kolejne starcie między PlayStation a Xboxem. Microsoft testuje też rozwiązanie strumieniowania gier z Xboxa One na urządzenia mobilne z Androidem. Ponadto poznaliśmy gry, jakie trafią do abonamentu Games with Gold w listopadzie. Na Xbox One będą to Sherlock Holmes, The Devil Daughter oraz The Final Station. Na Xbox One i trzysta sześćdziesiąt mówimy natomiast o Star Wars Jedi Starfighter i Joyride Turbo. A Kojima Productions wypuściło ośmiominutowy zwiastun premierowy Death Stranding. Premiera już za tydzień. Uff.